Sponsorem dzisiejszego odcinka jest dystrybutor pomp ciepła marki four Heat. Siemandero, Marcin z kanału Discover Thailand Now. A dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Po trzech latach pobytu w Tajlandii wynająłem w końcu chatę. I nawet nie wynająłem, tylko będę ją dzielił z moją Kanitą przewodniczką. W zasadzie nawet nie dzielił, ale o tym w późniejszym vlogu. Bardzo często pytacie mnie się, jak zamieszkać w Tajlandii, więc zostawiam w opisie filmu linki do dwóch playlist, jak zamieszkać w Tajlandii i jak przeżyć w Tajlandii. Także możecie spokojnie z tego skorzystać, żeby móc tak jak ja mieszkać w tym przepięknym kraju. Ok, zostawcie suba i lecimy. Let's go! This is my Kanita, she's shy. <laughs> Sawadee krap. Okay, um, can you can you uh, show me uh, what uh, apartment we have? How many square meters? Like twenty-eight, thirty?
Maybe thirty.
thirty, thirty square meters, okay. Um, czyli trzydzieści metrów kwadratowych, słuchajcie, i um, o co chodzi? O to, że to mieszkanie kosztuje pięć tysięcy batów za miesiąc. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda na zewnątrz. Może w środku nie wygląda zbyt atrakcyjnie, natomiast zawsze i tak jest, powiedzmy, takie samo lub większe jak pokój hotelowy, natomiast kosztuje pięć tysięcy batów za miesiąc. Pokażę Wam teraz kondo, jakie, w którym będziemy mieszkali. W zasadzie ja na razie będę mieszkał. Dobra. Jest trochę bałagan, bo dopiero co się wprowadziłem. Natomiast tak to wygląda. Jest kuchnia, słuchajcie, mikrofala, łazienka, też w miarę okej. Co prawda nie ma wanny, jak to w Tajlandii, ale, ale można się przyzwyczaić do prysznica. Tak wygląda balkon na zewnątrz, piękna pogoda. I tam, co jest najpiękniejsze, słuchajcie, basen. Idziemy właśnie wyrobić kartę, bo Kanita zgubiła poprzednią kartę. Natomiast wyobraźcie sobie, że to mieszkanie w takim przepięknym, jak to mówią w Tajlandii, kondominium, kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. I to jest po prostu jakieś niesamowite. Czyli tyle, co mniej więcej akces do jakiejś siłowni, gdzie tutaj w cenie mamy i siłownię, i basen, który wygląda jak aquapark, który zaraz Wam pokażę, jak wygląda saunę, która jest w trakcie budowy. Także no, niesamowite. Właśnie sprawdzamy rachunki. Tauraj for electricity?
eight hundred twenty-three baht.
eight hundred or six hundred?
eight hundred.
eight hundred. Czyli uh, uh, electric, right?
Czyli e, za miesiąc czasu wyszło osiemset batów za e, prąd, czyli jakieś sto złotych. No można przeżyć, nie? Z klimatyzacją, z e, mikrofalą, gotowaniem. Nie jest źle. Dobra, Kanita idzie teraz załatwić kartę do tak zwany access to the um, condominium, right? Czyli e, mamy, za każdym razem musimy użyć karty, żeby wejść do, e, do kondominium, czyli do tego obiektu, plus do mm, wejścia do klatki schodowej. Sawadee.
สวัสดีค่ะ
Idziemy zobaczyć e, basen. Słuchajcie, basen wygląda jak, e, nie wiem, olimpijski, dwa razy olimpijski. Och, ale tama is closed. Why is closed? Zamknęli właśnie basen, natomiast y, wygląda, nie wiem, może chlor dodali albo co, ale wygląda, słuchajcie, jak olimpijski. Zobaczcie. W ogóle y, całe osiedle to jest jak, nie wiem, jeden wielki aquapark y, zbudowany y, dookoła y, właśnie tego jakby obiektu rekreacyjnego y, z siłownią, którą wam teraz pokażę. Tak wygląda siłka. Siłka jest, jakby to powiedzieć, rozczarowująca, bo na taki wielki obiekt jest, powiedzmy, są tylko hantle, jakaś tam jedna maszyna i u góry jest cardio. Natomiast natomiast no trudno, nie? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Where is sauna? No, tam budują saunę. A, może dlatego basen zamknęli. Także będziemy mieli saunę. Yy... I to wszystko za sześćset pięćdziesiąt złotych. Zobaczcie. Dobra, i teraz przejdziemy dookoła osiedla. Aquapark. Normalnie aquapark. I teraz, yy, jakby to powiedzieć, to nie jest jakaś, yy, nie wiem, wyjątkowa budowla, wyjątkowe osiedle, wyjątkowe kondominium, ponieważ yy, takich yy, obiektów w Pattaya jest po prostu yy, mnóstwo. Ja mam wrażenie, że oni się prześcigają po prostu w projektach, yy, który zbuduje po prostu piękniejszy. Także um, a propos ceny. Um, sprawdziłem przedtem, ponieważ od dawna się nosiłem z zakupem Z zakupem, z wynajęciem e, kondominium, e, a może z zakupem też e, niedługo. Mm, e, nosiłem się zamiarem wynajęcia kondominium e, i sprawdziłem ceny, również kontaktowałem się z agencjami. E, I wyobraźcie sobie, że mm, ceny zaczynają się od siedmiu ośmiu tysięcy e, właśnie w takich obiektach. Natomiast z racji tego, że Kanita jest Tajką, wiadomo, e, jakby można się zawsze, e, Taj się z Tajem zawsze dogada, więc pewnie dlatego ma, ma taniej i ona wynajęła to za pięć tysięcy batów, czyli za sześćset pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, na miesiąc, tak, plus rachunki, które wynoszą jakieś sto złotych za, e, za electricity, tak, czyli za energię. I nawet jeśli będziemy musieli wynająć, nie wiem, takie kondominium za dziesięć tysięcy batów, to zawsze to jest tysiąc dwieście złotych, tak, za, czy tysiąc trzysta złotych za taki obiekt, w którym się właśnie znajdujemy. No po prostu to jest coś niesamowitego. W Polsce to, to jakby raz, że takich obiektów nie ma, tak, no bo wiadomo, zawsze jest zimno. A, i basen, e, odkryty basen w jakimś apartamentowcu to jest jakiś w ogóle, nie wiem, luksus. Natomiast tutaj każda taka, każdy taki obiekt ma a, basen przede wszystkim, tak, plus siłownię, a, i sauna to, mm, nie wiem, w co drugim obiekcie. A, natomiast, ym, ceny połowę, nie wiem, jedną trzecią, taniej jak w Polsce. Także, e, taka opcja dla, nie wiem, cyfrowych nomadów, ludzi, którzy pracują w internecie, e, jest po prostu idealna. Mm, Lekkim minusem jest to, że, e, mieszkania mają po trzydzieści metrów kwadratowych, natomiast oczywiście można wynająć sobie większe, em, takie czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt metrów, e, natomiast to zawsze jest w granicach, e, nie wiem, dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych, tak? To jest po prostu jakaś, jakiś żart. E, no, także dla dzieciaków mamy również jakieś atrakcje. No dobra, no i czas powiedzieć, co w związku z Kanitą, co z przewodniczką. A, słuchajcie, Kanita niestety, znaczy niestety, no niestety, musiała wyjechać, musi wyjechać do, do swojej prowincji, czyli do Surin, e, i tam, e, spędzi dwa miesiące, czyli do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc ja odziedziczyłem po niej, e, to mieszkanie, e, natomiast, e, no pewnie, pewnie w styczniu wróci i, e, no i zobaczymy, no. Mm, pewnie będę musiał jej zwrócić to mieszkanie albo i nie. E, Natomiast, natomiast tak czy inaczej, teraz jakby nawet jeżeli nie będę w Pattaya, gdzie się znajdujemy właśnie, to za sześćset pięćdziesiąt złotych, czyli za powiedzmy, nie wiem, sześć normalnych dni w hotelu, ja mam na cały miesiąc wynajęte mieszkanie, gdzie mogę trzymać sobie rzeczy, nie wiem, koszule na wieszakach, jakieś tam osobiste rzeczy i nawet jeżeli co parę dni, tak jak teraz muszę być w Bangkoku, to, to i tak opłaca mi się trzymać to mieszkanie. Natomiast ostatnio często pytaliście o Kanitę, o moją przewodniczkę, no i niestety was rozczaruję, ponieważ no nie będziemy razem mieszkać.
One more ไหม
Życie w sklepie osiedlowym. Czajka.
ใช่ค่ะเอาไหม
A, a, Alaina.
อะไรนะ อะไรนะ
What is that? From Buriram?
Yeah.
But whiskey or what?
Whiskey.
Not so bad. A tak w bonusie to Kanita zostawiła mi pierogi. Normalnie mówiłem, że ma wiele talentów. I zamroziła. Także kochana dziewczyna, teraz będę jadł, jadł pierogi z kurczaczkiem. Goodbye. <laughs>